Siemanko, tutaj TOMIX i dzisiaj odpowiemy sobie na zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie, jak odsłonić brzuch? Zapraszam. Dobra, moi drodzy, zaczniemy sobie od szerszego spojrzenia na to pytanie, jak odsłonić brzuch. E, no, brzuch odsłaniamy tak naprawdę poprzez spalenie tkanki tłuszczowej, która w tej okolicy się zgromadziła. No i robi się to poprzez deficyt kaloryczny. E, czyli deficyt kaloryczny, który generujemy e, odpowiednim odżywianiem, treningiem i tak naprawdę ewentualnie dodatkową aktywnością e, lub ilością masy mięśniowej, która też tą, ten metabolizm nam napędza i te kalorie, że tak powiem, spala dość skutecznie. E, Także deficyt kaloryczny, spalenie tkanki tłuszczowej z brzucha, myślę, że to jest oczywiste. E, Tutaj jest kwestia partycjonowania tłuszczu w naszym organizmie, czyli u jednej osoby ta tkanka tłuszczowa będzie się gromadziła w większej ilości na brzuchu, u drugiej osoby na nogach, u trzeciej osoby na plecach, a u czwartej osoby na pośladkach. Także e, jeżeli chodzi o to, gdzie nam ten tłuszcz się będzie odkładał, niestety nie mamy na to wpływu. Jest to nasza genetyka. No więc po prostu jeżeli dalej nie satysfakcjonuje nas wygląd naszego brzucha, no to znaczy, że musimy dalej jeszcze chudnąć. Czyli musimy po prostu przebywać w deficycie kalorycznym dłużej. Czas trwania tak naprawdę tego procesu jest bardzo indywidualny. U jednych osób może to być dwa miesiące, u jednych osób może to być rok. W zależności od tego, jaki jest punkt startowy, no i jaki efekt chcemy osiągnąć. Wiadomo, że widoczne mięśnie brzucha mogą być już przy piętnastu do trzynastu procentach tkanki tłuszczowej, a taki naprawdę dobra forma startowa będzie widoczna przy siedmiu do sześciu procentach tkanki tłuszczowej. Także to jest indywidualna kwestia. Dodamy sobie do tego aspekt treningowy i tutaj <laughs> paradoksalnie radziłbym się skupić na treningu wielostawowym, na ćwiczeniach, które spalają dużą ilość kalorii, a niekoniecznie na treningu samego brzucha. Ponieważ to nie chodzi o to, że ty nie masz mięśni na brzuchu, chodzi o to, że po prostu ten brzuch jest przykryty tkanką podskórną. E, więc jeżeli będziemy spalać więcej kalorii na treningu dzięki martwym ciągom, przysiadom, wiosłowaniom, ćwiczeniom, które są złożone i które po prostu zużywają więcej energii, no to szybciej ten brzuch odsłonimy niż napierdzielając brzuszki, planki czy jakieś allachy przez cały czas. E, także podsumowując, deficyt kaloryczny, odpowiednia ilość e, wysiłku, który progresywnie będzie się zwiększał, tak aby ten deficyt kaloryczny cały czas utrzymać, trening siłowy z jak największym obciążeniem i jak najbardziej złożone ćwiczenia i czas, który sobie damy na ten proces. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, to dajcie łapy, jeżeli nie, to dajcie łapy w dół, ale bądźcie aktywni. Widzimy się kiedyś.